Cześć, siemka, otwieramy sobie przesyłkę od PLK Dawida. Ja już mu wysłałem również, tutaj on jest nowy na YouTubie. Dostałem taki Bravo Sport. Super, no dobra, tu mamy tu kart z Champions League. Czekajcie, ja otworzę. O, izolacją zapakowaną. Taką bazówkę. Pomieszane. Myślę, że Dawid będzie zadowolony również z mojej przesyłki. Staram się jak najlepiej. Star Player. O, przecież dobrze. And Rooney. Sorry za tło. Goalstopper. Sirigu. Impact. Dobra, to co tu mamy następne? Jakiś inny. O. Siatkara Bartosz. O, tu fajne takie matryczki z Bravo Sportu, jakieś białe tam. Się przydadzą. Na koniec mój ulubieniec Wojtek Szczęsny. Spoko, spoko te bazówki mam, otworzę. Dobra, mamy też saszetkę z euro. Otwieramy, coś takiego mamy. O, gdzieś z kart. Fabrex. O, tu z 13 się pomieszało. Sorry, jeszcze się pokręciłem, bo otworzyłem, żeby nie otwierać na filmie i taki może coś tu fajnego Rooney. O Jezus. No, na razie spoko przesyłka i mamy... Wow! Klejki. I zobaczcie. Messi. Super. I tu fansy miałem zostawić na koniec, a to koniec będzie. Tak. Dzięki, Dawidzie, za tę przesyłkę. Naprawdę super przesyłka i no pozdrawiam.